Karate jest japońską sztuką samoobrony. Istnieje blisko 200 różnych stylów, które różnią się układami formalnymi, zwanymi kata. Popularny shotokan preferuje długie ataki i gardy. Był pierwszym stylem nauczanym w całej Japonii. Przeciwne założenia przyjął styl goju-ryu. Twarda obrona opiera się na krótkich postawach i dynamicznych akcjach. Obie te tendencje połączyła szkoła shito-ryu. Obronę przed kijem prezentuje słynny mistrz tej szkoły Fumio Demura. Młoda japońska zawodniczka ćwiczy według starych, tradycyjnych zasad okinawańskiego karate. Tradycję z nowoczesnością najskuteczniej łączy styl gosoku ryu. Bardzo popularny w Japonii i Stanach Zjednoczonych, jest jeszcze stosunkowo mało znany w Europie. Zarówno czarnoskóry mistrz świata Toliver, jak i Rod Kuratomi należą do najlepszych i najskuteczniejszych zawodników tego stylu.
Styl karate gosoku ryu stworzył przed 40 laty japoński mistrz Takayuki Kubota, który posiada najwyższy stopień 10. dan. Kubota mieszka w Los Angeles, gdzie jego niesamowite umiejętności wykorzystuje świat filmowy Hollywood oraz oficerowie FBI i policji amerykańskiej. Styl ten kształci dynamikę ruchu zgodnie ze swoją nazwą. Go – twardość, soku – szybkość. Rozpoczniemy od nauki oddechu. Oddech jest niezwykle ważny. Łączy nasze ciało z duszą, z umysłem. Prawidłowy oddech to wdech nosem, ręce do góry i wydech ustami, ręce na dół. Przy wdechu wypychamy mięśnie brzucha, rozciągamy, wypychamy brzuch, przepona idzie do dołu. Przy wydechu ściągamy mięśnie brzucha, przepona podchodzi do góry, wypychamy resztkę powietrza z płuc. Jeszcze raz, kokyu.
W karate, jak i w samoobronie, potrzebny jest rozwój wszystkich cech motorycznych, a więc siły, szybkości, wytrzymałości, gibkości ciała. Wykonamy kilka ćwiczeń ogólnorozwojowych, najprostszych, w celu rozruszania wszystkich mięśni, stawów, ścięgien i przejdziemy do ćwiczeń specjalistycznych. Rozpoczniemy od mięśni górnych. Skoki pajaca. Hajime! Ejame! To proste ćwiczenie koordynacji. Krążenia głowy. Oczy otwarte. Hajime. Gyaku w drugą stronę. Dłonie na barki. Krążenia barków. Do tyłu. Do przodu. Pokażę Państwu sposób uwalniania ręki z uchwytu. Maciek? Piotrek? Zasada jest następująca. Wyrywamy rękę w kierunku kciuka, tutaj gdzie uchwyt jest najsłabszy, wyginając nadgarstek. Raptownie szarpiemy biodrem, skręcamy je do tyłu, odstawiając nogę. W ten sposób im większa była siła trzymania, tym większą energię posiadamy teraz do zadania ciosu, tak jak działa sprężyna. W dzisiejszym programie przedstawiłem proste ćwiczenia. W kolejnym pokażę inne aspekty samoobrony. Dziękuję Państwu za uwagę. Musubidachi. Rei. Os. Yame.